Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na Magu. A co dziś będziemy robić? Myślę, że spróbujemy dokończyć legendarny loch, no i dowiecie się, jak będą wyglądać święta wielkanocne. Więc zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, no i oczywiście jakiegoś komentarza. Na wstępie też chciałbym podziękować nowym subskrybującym, którzy właśnie teraz pojawiają się na ekranie. Jakub Pytel, Marcin Nowak i Wersje. Także bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że te przyrosty nadal będą takie jak teraz. I co? Myślę, że powoli już przechodzimy do odcinka. Jak już pewnie wiecie, tutaj dostaliśmy wiadomość od Shakesa i Fidgeta, jakie to eventy czekają nas na Wielkanoc, więc od razu przechodzimy do tego, więc będą to grzybki z misji, będzie więcej expa, będzie więcej golda, będzie event Kowala, no więc standardowo praktycznie ostatnio cały czas jest event Kowala, ale przy legendarnym lochu akurat nam się to przyda. Będzie podwójne jedzonko dla pupili, oczywiście karmienie będzie, karmić będzie można 9 razy. Czy coś tu jeszcze jest? Tak, jeszcze będzie toaleta, gdzie będzie dawać nam podwójną manę, czyli tak to, co było teraz poprzednio na weekendzie. Więc myślę, że na pewno nam się ten event spodoba. Szkoda, że nie ma darmowego piwka, ale nie przesadzajmy, i tak jest dość sporo. Tym bardziej, że ten legendarny loch jeszcze będzie, więc jest naprawdę obficie. No i też na pewno prawdopodobnie w niedzielę albo w poniedziałek będzie do wykorzystania kupon na prawdopodobnie darmowego epika, ale o tym pewnie będę Was informował albo na Discordzie, albo w osobnym materiale. Tego jeszcze nie wiem. Prawdopodobnie będę informował na Discordzie. No gdyż na pewno przez święta nie będę nagrywał żadnych filmików. <clears throat> Dobra. Więc tutaj myślę, że dokończymy sobie aweczkę najpierw, bo została nam właśnie do odebrania ostatnia misja. Na pewno rzućmy sobie kośćmi, żeby już mieć to z głowy, bo ostatnio na odcinku mówiłem, że sobie rzucimy razem wszyscy, a potem o tym zapomniałem. No i bardzo Was za to przepraszam. Nawet nieźle nam to idzie w tych początkowych rzutach. Szkoda, że po 3 kości, bo lepsze by były nawet 4. No i też powiem Wam, co tutaj się zmieniło na tej postaci przez te ostatnie kilka dni. Nawet wezmę sobie tutaj drewno.
Powiem wam, że może nam się dosyć przydać. Chociaż jak będzie teraz event, to będzie spoko. Bo twierdza też, surki z twierdzy też będą lecieć prawdopodobnie, więc troszkę tutaj nadrobimy. Nie zrobiłem jeszcze wszystkich arenek, ale to sobie zrobię teraz jedną i po legendarnym lochu prawdopodobnie zrobię drugą. I to będzie już tyle z tego. Na pewno możemy rozdać też 700 milionów golda. Wytrzymałość. Zbliżamy się do 67 tysięcy wytrzymałości. Czy przekroczymy teraz? No, nawet przekroczyliśmy, także spoko. Także tutaj jestem z tego zadowolony. Jeszcze 3000 i lecimy w inteligencję. Ciekawe, ciekawe. Czy w zbrojowni nie mamy nic ciekawego? Dzisiaj już wszystko rozmontowałem, co miałem rozmontować. Tutaj kupię sobie te klepsydry pojedyncze, niech już będzie, bo może jakaś potka albo cokolwiek by się trafiła. Jeśli chodzi o <clears throat> pupile, to też zostawiłem jedną walkę. Dzisiaj nie nakarmiłem niestety mieczozęba na maksa i też Ślimon został całkowicie głodny. Więc tutaj mam nadzieję, że przez weekend sobie to nadrobimy dość mocno, że te jedzonka będą leciały jak szalone. No i tu lawopluj 153 już. Mam nadzieję, że do 200 w miarę szybko go dobijemy. Zaatakujmy tutaj tą wodą. Niech już sobie tutaj nasze pupile odpoczywają. Hognik 2 na Orka 3. Tą walkę powinniśmy bez problemu raczej wygrać, no bo to jest 1000, tam powiedzmy 300 karmień więcej, tym bardziej, że jeszcze woda ma lepsze bonusy na ogień, więc nie przewiduję tu żadnego bullshitu. Płomiełaz 200, o to ciekawe. Nasz Kroks raczej tutaj rady nie da, więc przejdziemy trochę dalej. Ślimon już pokonał Płomiełaza, więc spoko. I zobaczmy, co tu on ma dalej. Ogniolot 69, więc tutaj już po ogniolocie na pewno będą same dwusetki. Więc przejdźmy już po prostu do końcóweczki i niech sobie walczą. Żółwio pokonał rybogę. Teraz raczej z Rokitkiem sobie nie powinien poradzić, ale gdyby sobie poradził, to będę mega zadowolony. Jakieś krytyki siadają, jakieś bloki żółwika też są. No było blisko, było blisko, ale i tak jestem mega zadowolony z tej walki. Tutaj Głębion, ale poskładał trochę Jęzowniksa tym krytem. Drugi kryt, wow. No to to już będzie łatwa walka, tak mi się wydaje. Poseidon tutaj raczej powinien nawet skończyć. Gdyby dobrze poszło. 10 tysięcy różnicy statystyki siły, więc no Bez problemu, że tak powiem, powinniśmy to ugrać. Jeszcze jeden cios, jest dokładnie, awansowaliśmy o jedną pozycję. Niestety dzisiaj przegrałem dwie walki w ogniu, co dziwne. No i spadłem troszkę, ale jestem na miejscu czwartym. Mam nadzieję, że podskoczę z powrotem na swoje właściwe miejsce, ale to jeszcze musimy chwilę poczekać. Mamy też darmówkę Locha. I tak się zastanawiam, czy zaatakować Zebo, czy może spróbować górę Olimp. Ostatnio coraz bliżej ta góra Olimp jest do pokonania, więc może spróbujmy dzisiaj na odcinku po prostu Cerbera. Może akurat jakimś cudem się uda. Chociaż nie przewiduję. Przewiduję tak na szybko, teraz patrząc, że zostanie mu około 2,5 miliarda życia. Jeśli mam rację, to mam nadzieję, że zostawicie dużo łapek w górę. A jeśli nie, no to trudno. Nawet ładny krytyk, jeśli chodzi o Barbara. Tutaj następny, ale dość mało zabiera. Zdarzało mu się zdecydowanie więcej zabrać. No, także raczej to nie będzie ta próba. Teraz widzę, że Mariusz też bez krytyków, więc tutaj nawet na 2,5 miliona to nie wygląda. Oj, zdecydowanie nie. Jak tu będzie z 5 miliardów, to będzie dobrze. No a zobaczmy tak na szybko, ile ta szczwana tutaj zabierze. O, tragedia. To nawet nie opłaca się nam oglądać. 4 miliardy to i tak sporo zabrałem. Ale myślałem, że pójdzie nam zdecydowanie lepiej. Tutaj sobie poodbieramy to. No i na pewno też Wam powiem, że wczoraj <clears throat> rozpocząłem budowę kopalni klejnotów na poziom 50, więc za te 14 dni będziemy mieć już kolejne osiągnięcie, jakim jest tutaj <clears throat> mistrz górnictwa głębinowego, bo już mamy 99 na 100, także pozostaje nam tylko to przeczekać i będziemy mieli już 77 osiągnięcie. Więc tutaj to mamy omówione. Troszkę tego drewna nam ubyło właśnie przez tą kopalnię, ale teraz sobie na pewno to nadrobimy. Jeśli chodzi tutaj o gildię, no to jakoś tam sobie dajemy radę. Dzisiaj znowu udało nam się wbić ośmiogłową hydrę, więc tu jest spoko. Nie wiem, co się stało, ale odrobiliśmy jeden poziom do lutenanta. Nie wiem, czy przez jeden dzień po prostu nie był zalogowany, że nie odebrał level upa.
Czy co tam się stało, ale odzyskaliśmy jeden poziom. Nie wiem kompletnie w jaki sposób, ale widzę, że cały czas gra, bo ten pasek doświadczenia rośnie. Możliwe, że przez jeden dzień był jakoś nieaktywny i teraz troszkę później ten level up będzie dostawał, ale na razie cieszymy się, że jesteśmy troszeczkę bliżej do lutenanta i że teraz na spokojnie sobie będziemy cisnąć wszystko na goldzika, żeby te statystyki lekko nadgonić. Mam nadzieję, że to się uda. Tutaj jeśli chodzi o kręcenie, to dzisiaj już kręciłem. Dzisiaj dostałem 100 tysięcy expa z kalendarza i teraz czekamy na 150 tutaj i będzie wszystko ok. Myślę, że teraz możemy już na spokojnie przejść do lochu. Została nam godzinka tak naprawdę. To przeczekamy te 20 sekund, żeby już nie tracić grzybków kolejnych. I to będzie w ten sposób, że jesteśmy teraz chyba na 53. pozycji, więc ciężko będzie za jednym ranem to przejść, ale mam nadzieję, że w dwa rany to pokonamy, że tak powiem. Nawet się troszeczkę zrymowało. Jedno miejsce mamy, ale ten kamyczek możemy na spokojnie sobie sprzedać i będziemy mieć to z bani. Dobra, chyba 20 sekund minęło, więc spoko. Jeden grzyb zaoszczędzony, więc wchodzimy. Mamy 5 kluczy, więc możemy iść tutaj. Musimy oszczędzać troszkę te klucze. Mam nadzieję, że nie będziemy dostawać szybko debuffów. Tutaj akurat się udało, więc od razu to wyrzucamy. Tutaj jeszcze jedno wejście mamy darmowe. 4 klucze. No dobra, będziemy starać się unikać. Ale pewnie znając moje szczęście, to zaraz padniemy. No. Klucznik. Dobra, kluczniku, dawaj mi to. I teraz idziemy powalczyć z kolegami. Dobra, 10% mogę zaryzykować, żeby tylko dostać klucz. Dobra, mamy następny. Jest kolejny. Let's go. I dobra, ostatnie walczonko. I teraz staramy się uniknąć. No, 3 razy starałem się uniknąć i 3 niestety razy dostałem. Dopiero za czwartym razem uniknąłem, <clears throat> ale nie wygląda to zbyt ciekawie. O, mamy jakiś epik. Jest pasek. Co to mamy? 10% za zadanie. No może nam się to do czegoś przyda. Najwyżej do kociołka sprzedamy. Do wiedźmuchy. No zobaczymy. Jesteśmy na 70. komnacie. No nie za ciekawie, ale na razie udaje nam się uniknąć. Teraz spróbujemy przejść przez drzwi. Jakieś rękawice. No i ciekawie. Mamy debuffa.
Najgorszy debuff, jaki może być. Ale odrodziliśmy trochę życia. Więc tutaj jest szansa, że przejdziemy przez Lucjusza. Dostaliśmy jakąś broń. Na wszystkie staty, więc to po prostu sobie wrzucimy do kociołka i idziemy dalej. Niestety debuff jeszcze na 7 rund. Więc pewnie za chwilę zginiemy, więc pójdźmy sobie w lewo. Postarajmy się pounikać trochę. Jak nie, to padniemy, stracimy debuffa przynajmniej, więc to o tyle dobre. To było nasze trzecie podejście i mam nadzieję, że w 4 już to zakończymy. O, to jest bardzo dobre, to mi się podoba. Mam nadzieję, że tu nie dostaniemy nic złego. Ajajaj. Szansa na ucieczkę. No dobra, akurat teraz myślę, że nie będziemy uciekać, bo dostaniemy klucznika, który nam pomoże rozwalić 6 zawodników. No, złoty pokój. No dobra, niech będzie. Czegoś się musimy pozbyć, więc to będzie pewnie to. I idziemy poatakować. No dobrze, że akurat się teraz trafił klucznik, bo możemy sobie tamtego debuffa na spokojnie ominąć. I zostało nam tak naprawdę 13 pięter, mamy 9 kluczy, więc powinno być spoko. Ominiemy sobie hazardzistę, żeby nie dostać żadnego debuffa i idziemy już chyba kluczami. <clears throat> Dobra, jakieś rękawice dostaliśmy jeszcze, to sobie wyrzucimy. Wyrzuciły się czy nie wyrzuciły się? Jest złoty pokój z drewnem, drewno jak najbardziej sobie przygarnę. I co? I tutaj znak zapytania. Tutaj kluczyk. Mogłem tego nie brać. Zwiększy obrażenia. Oj, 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 niedobrze, niedobrze. O, dobra. Teraz już jestem spokojny. Teraz już możemy przejść ten run bez problemu. 6 kluczy. Dobra, idźmy przez klucze. Chociaż i tak dam sobie radę. Jeszcze odrodzonko by nam się trafiło, więc to już jest na pewno easy. Nawet sobie wejdę, zaatakuję, żeby nie było, że nie korzystam z buffów. No i mam nadzieję, że dostaniemy naszyjnik. Bardzo mocno liczę na naszyjnik. Mam nadzieję też, że to nie będzie żadna powtórka.
3, 2, 1 i co? Różdżka. Niestety powtóreczka. Po raz kolejny różdżka. Przynajmniej dosyć spoko rozrzut. Ale co z nim zrobię? Jeszcze nie wiem. No także tak to wygląda. Przejdźmy jeszcze ten kawałek. Żeby mi się tu czas nie marnował, to sobie zacznijmy już to. Czy mamy jakiś pas? No nie mamy żadnego pasa, żeby sobie wrzucić do kociołka. Czy mamy coś na 5 stat? No powiem wam, że będzie ciężko coś znaleźć na 5 statystyk. Jedynie bronię mam na 5 statystyk, ale broni nie chciałbym mimo wszystko ruszać, więc po prostu sprzedajmy to i idźmy dalej. Tu musimy wziąć kluczyk. Tu mamy to, więc będziemy sobie atakować przez jakąś chwilę, żeby zdobyć podwójne klucze. Tu niestety się nie udało. Tutaj jest pułapka. Tutaj musimy to wykorzystać. Ok, może być. Tu pójdźmy tak. Jest odrodzonko, więc idziemy tu. Wejdźmy tu i spróbujmy uniknąć. No moje szczęście do uników jest fantastyczne. Mamy 5 kluczy, więc możemy sobie pounikać trochę. O, dziękuję kolego. O, jak pięknie. Jeszcze dałeś nam przyjaciela, który nam wybija przeciwników, więc nawet sobie wejdę przez pułapkę. No ale żeby dwie pułapki pod rząd dostać. No nieładnie, nieładnie. Dobrze, że bez debuffa. Ciekawe, co tu jeszcze dostaniemy. O, życie. Dobra, spoko. 10 kluczy. Możemy wejść tu i spróbować uniknąć. No oczywiście, że nie. Mamy epika. Pewnie na 5 stat. Dokładnie tak, więc wyrzucamy. Dobra, 9 kluczy mamy, więc pójdźmy tędy. I teraz mamy bossa, który daje nam czapkę. Czapka na 5 stat, więc do wyrzucenia. I idziemy dalej. Mogłem tutaj przejść przez drzwi, ale na szczęście udało się uniknąć. Tu idziemy tak, tu wejdziemy sobie znów przez drzwi. Znów przez drzwi może. Jest klucznik, który nam da Standardowy buff, o ile go znajdę. Dość szybko. Znowu jest na 3 komnaty tylko. Dobra, jest na 6. Tu musimy ominąć niestety. I dostajemy budki. Dobra, wyrzućmy je. Mam nadzieję, że nam życia starczy, jak będziemy takie pokoje dostawać. Tu weźmy to. 18 milionów drewna. Tu idziemy na pewno tak. Na razie ten ranik wygląda dosyć ciekawie. Gdyby teraz się jeszcze trafiło jakieś żytko, to by było naprawdę miło. Ojej. Proszę o życie, proszę o życie. Fantastycznie, dziękuję bardzo. Teraz by się przydało jeszcze jedno życie. O, może tu. No i kamień też może być. Mamy 27 milionów życia, 4 klucze, więc musimy pounikać trochę. Za dużo nie uniknęliśmy. Może jakiś buffik? No niestety nie, ale 44 komnata też wydaje mi się, że w miarę sympatycznie, jak na pierwsze podejście. Praktycznie doszliśmy do tego samego momentu, gdzie byliśmy wcześniej, więc jestem zadowolony z tego, że tutaj mamy to ogarnięte. Zostaje nam arenka, więc atakujmy. Dobra, za jednym ciosem, więc to mamy ogarnięte. Niestety nadal nie mamy klaty, nie mamy rękawic, nie mamy pasa i nie mamy amuletu i pewnie ich nie dostaniemy. A szkoda, bardzo szkoda. Liczę na to już dłuższy czas, ale się nie udaje. Dobra, myślę, że w tym odcinku to by było naprawdę już tyle. Także oczekujcie kolejnych materiałów. Trzymajcie się ciepło i na razie.